Chauchat, standardowy lekki karabin maszynowy armii francuskiej przez całą pierwszą wojnę światową. Był jednym z pierwszych L K M-ów, który mógł być przenoszony i obsługiwany przez pojedynczego żołnierza. Wyprodukowany został ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy razy, więcej niż jakikolwiek inny model broni automatycznej podczas pierwszej wojny światowej. A mimo to nazywany był często najgorszym karabinem w historii, ale jest to opinia niezasłużona. Dziś przyjrzymy się mu w Battlefieldzie jeden, omówię wam jego statystyki i wskażę, jak nim grać. Ja jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Konstruktorami karabinu był Louis Chauchat i Charles Sutter. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku skończyli oni projekt swojego karabinu, który natychmiast trafił do fabryki w dawnej fabryce rowerów Gladiator, z racji zapotrzebowania broni na front, na który trafiła już rok później. Pod wieloma względami Chauchat był prekursorem współczesnego karabinu szturmowego, bo ważył zaledwie dziewięć kilogramów. Umożliwiał strzelanie ogniem ciągłym oraz seriami. Posiadał chwyt pistoletowy, prostą kolbę i odłączony magazynek na dwadzieścia naboi. Tym, co najbardziej różniło go od współczesnych karabinów szturmowych, było wykorzystanie amunicji karabinowej zamiast pośredniej. Chauchat to jedyna w pełni automatyczna broń wykorzystująca mechanizm tak zwanego długiego odrzutu lufy, inspirowany karabinem Model osiem Autoloading. Gdy w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku na front dotarli Amerykanie, przydzielono im karabiny Chauchata i to ich problemy z tą bronią są prawdopodobnie źródłem jej marnej reputacji. Chauchat nie był na pewno doskonałą konstrukcją, ale świetnie sprawdzał się jako broń zapewniająca wsparcie ogniowe nacierającym oddziałom. Z archiwum dokumentujących dokonania francuskich żołnierzy odznaczonych medalami wynika, że Chauchaty odegrały kluczową rolę w rozwoju nowych metod ataku, obejmujących między innymi neutralizację gniazd karabinów maszynowych przy ich pomocy. Chauchat to broń, która weszła do Battlefielda jeden wraz z dodatkiem francuskim Nie przejdą i jest dostępna dla klasy wsparcia. Mamy jego dwie wersje, wersję lekką i dalekiego zasięgu. Wersję lekką odblokujemy, zabijając pięćdziesięciu wrogów za pomocą K M Lewisa przygważdżającego i musimy wykonać siedemdziesiąt pięć zaopatrzeń. Natomiast wersję dalekiego zasięgu zabijając dziesięciu wrogów moździerzem i w jednej rundzie zabić piętnastu wrogów karabinem Bennet Mercy dalekiego zasięgu. Posiada on dwudziestopociskowy magazynek, z czego każdy pocisk zadaje od dwudziestu ośmiu do trzydziestu ośmiu punktów obrażeń, a jest to spowodowane oczywiście odległością, w jakiej trafimy naszego przeciwnika. Swoje największe obrażenia zadaje na osiemnastu metrach. Dalej obrażenia spadają, a od trzydziestu czterech metrów zadajemy już tylko dwadzieścia osiem punktów obrażeń jednym strzałem. Do dwudziestu metrów zabija przeciwnika trzema strzałami, a maksymalnie czterema kulami, co pozwala na jednym magazynku zabić od pięciu do sześciu wrogów.
Zabija w przedziale od trzech do czterech sekund, a odpowiedzialne za to są dwie statystyki: szybkostrzelność i prędkość wystrzelonej kuli. Szybkostrzelność, która wynosi trzysta pięćdziesiąt siedem pocisków na minutę i prędkość wystrzelonego pocisku na poziomie siedemset dwadzieścia metrów na sekundę. Chauchat wypada najgorzej spośród broni wsparcia, jeśli chodzi o szybkostrzelność. Większość pomyśli, że to już o wszystkim decyduje, ale tutaj jest właśnie haczyk. Obrażenia, które zadaje karabin, są największe, jeśli chodzi o jakikolwiek automat, a spowodowane jest to tym, że posiada amunicję podobną do tej w karabinach snajperskich, które zadają duże obrażenia. I na tej bazie powstał właśnie magazynek, który mimo że posiada jedynie dwadzieścia kul i nie posiada zawrotnej szybkostrzelności, to zadaje obrażenia dochodzące nawet do tych trzydziestu ośmiu punktów obrażeń. I to jest największy atut Chauchat, który mimo że wydaje się być niepozornym L K M-em z marnymi szansami w walce z pistoletami maszynowymi, to w rzeczywistości łatwo może wygrać z Hellriegelem czy M P osiemnaście. Ale wiadomo, do tego potrzebna jest dobra celność, szybki czas reakcji u strzelca, no i przede wszystkim umiejętność świadomej gry. Margines błędu jest tutaj dosyć duży, dwadzieścia pocisków z niezbyt dobrą celnością spokojnie wystarczy na zabicie trzech wrogów. No a wprawieni gracze wiedzą, co można z tej broni zdziałać. Czas ładowania pustego magazynka wynosi trzy i pół sekundy, a z resztkami dwa przecinek osiem sekundy, co jak na L K M z takimi obrażeniami i efektywnością jest bardzo dobry. Odrzut pionowy na poziomie zero przecinek pięćdziesiąt pięć jest wręcz znikomy przy prowadzeniu ognia ciągłego, natomiast przy pestkowaniu na dalsze odległości jest to już dosyć odczuwalne. Karabin jest bardzo celny i stabilny, tylko pojedyncze pociski nie trafiają w cel w miejsce, gdzie celujemy, co pokazuje rozrzut, który jest dopasowany głównie do pestkowania. Przy strzelaniu serią nie istnieje, y, ten odrzut, no i pocisk leci dokładnie w to miejsce, gdzie chcemy i celujemy. Kolejnym jego atutem jest dwójnóg, który nie pozwoli kampić żadnym snajperom, a duże obrażenia Chauchata pomogą wam zdejmować również przeciwników na te dalsze dystanse. Optyka, jaką posiada, to zwykły celownik mechaniczny, przeciwlotniczy, no i scope wyborowy. Polecam wam używać wyłącznie wersji lekkiej, ale wiadomo, kto jak woli. Celownik przeciwlotniczy pozwa-, po-, po-, posiada dosyć duże powiększenie i jest on dosyć specyficzny, dlatego kto jak woli. Sprawdza on się najlepiej na dalsze dystanse, a celownik mechaniczny jest dobrym wyborem na bliski i średni dystans. Wersja dalekiego zasięgu posiada te same wartości co Chauchat lekki. Kwestia gustu, kto jaki preferuje celownik, no i po prostu styl gry. Podsumowując karabin Chauchat, jest to świetna broń z dużymi obrażeniami i odpowiednio dobranym magazynkiem. Mimo że posiada jedynie dwadzieścia kul, to po pierwszych strzałach i zabójstwach można się przekonać, że jest naprawdę wystarczający. Zabija na trzy cztery strzały. Sprawdza się świetnie zarówno na bliski, średni, jak i daleki dystans, a jego duże obrażenia szybko posyłają wroga do piachu.
Jedyną umiejętnością, aby dobrze wykorzystać broń, to w miarę dobra celność, abyście umieli wykorzystać jego atut w postaci trzydziestu, trzydziestu ośmiu obrażeń do osiemnastu metrów. Spokojnie poradzicie sobie ze strzelbami i P M-ami, które mogą, ale nie muszą oczywiście z wami wygrać, dzięki właśnie tej broni. A i snajperzy nie mogą czuć się bezpieczni, widząc tą broń. Ocena to osiem i pół na dziesięć, bo wiadomo, zawsze może być lepiej, ale gorąco polecam wam tą broń, która na ten moment w klasie wsparcia ma najwięcej killi, ale jest to wymienne z Parabellum. Jeśli wy też chcecie zagrać Chauchatem, a nie macie B F jeden, to jest to możliwe na przykład z usługą E A Access. Zawsze można spróbować, czy wam się spodoba. No i to tyle w tym materiale. Dzięki za oglądanie. Piszcie, jak podobał wam się odcinek i jak oceniacie Chauchat. Zapraszam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji kanału. Ja jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!